Ich, wiesz co, policjancie? Masz szczęście, że wszystko się dobrze skończyło. No i co będziesz miał teraz do powiedzenia?
Ech. Dobra, wytłumaczę się. Po prostu zacząłem ci strasznie zazdrościć, Syberianie, że masz ten diament i złoto. Ale część złota poszła do muzeum i zostawiłeś tylko gramik.
A, to wiesz co? Dam ci, łamię gramik złota, dam ci 500 miligramów i sobie zatrzymam 500 miligramów, ale mała porcja.
Hej, Syberianie, to nawet super pomysł.
<laughs> Dzięki. Ale na wszelki wypadek diament i 500 miligramów złota, a kolejne 500 miligramów złota poszło do naszego policjanta. Moje zostanie no, zakwaterowane, można powiedzieć, i w podziemiach Luli. I nikt się więcej do niego nie dostanie. Zamkniemy na klucz i oczywiście płyniemy laserem, który potem się da odlaserować. <laughs> Takie mam rzeczy, wiecie?
Wiesz co, Syberianie?
Tak?
Dziękuję za to, że jesteś taki dobry.
<laughs> Koniec.